Witam, witam, siemaneczko, z tej strony Maxim, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta, z Legendy Awatarów, z DLC-ka tego pięknego, ślicznego i najpewniej jest to albo przedostatni, albo prawie przedostatni odcinek, ponieważ już tutaj mamy jedną miejscówkę, ale przed tym mamy 4 punkciki, jak widzicie, do rozdania i sobie chyba zmasterujemy jakiś konkretny żywioł. I w komentarzach bodajże tam pisaliście, żebym zmasterował chyba ziemię oraz ogień, więc być może ja wybiorę ogień, więc ja z przyjemnością właśnie to zrobię, żeby zrobić tu właśnie magię ognia. Meteor Dash, unlock, sprawdźmy więc. O! Jest spoko. <laughs> Fajna animacja wyskoczyła. Mam. Jak to działa Meteor Dash? Boom. I boom. Ale fajne. <laughs> Fajna akcja, patrzcie. Taki po prostu, ale czekajcie, ja chcę szybciej. Ej, ja chcę dalej. Czy jak z takiego jakby tutaj cypelka zrobię? Ładuję, ładuję, ładuję. Aha, im więcej naładuję, widzicie jak daleko przeleciałem, tym dalej lecę. Okej, okej. Tak to wygląda. No dobra, skoro mamy wszystko z magii ognia, to wyzwijmy na pojedynek nie kogo innego jak Awatara Roku. Gdzie on był? Tu był Aang. Tutaj jest, dobra. Bo to jest kolejny awatar na naszej liście. Pokonaliśmy już awatar Korę. Teraz awatar Roku. Dobra, wyzywam cię, Roku, na pojedynek. Uff, oczywiście pokonajmy go magią ognia. Jako że mamy się jako awatar tutaj sprawdzić, to magia ognia. Mimo że on używa magii ziemi. Dawaj, giń! Znaczy, pokonajmy cię. Muszę uważać na życie. Magia wody, tak? I teraz BUM! Żebym nie wyleciał, nie? O, patrzcie, tu użył. <laughs> Szkoda, że nie przegrywa od razu po tym, jak... Ale on to zrobił, patrzcie. I... A, nie zdążyłem. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, tornado. Ale on to już zrobił, nie? Spalmy go. Uuu, ale to... Nie, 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 nie mogę wylecieć poza arenę, bo przegram. Muszę uważać, nie? Ale on ma, kurde, obrażenia. Muszę uniknąć ognia. Proszę. Bum, bum. Okej, okej, okej. Robi to, co ja.
Boom. Pięknie, Fire Dash jest super. Muszę uważać. Regeneruje się bardzo wolno w tych walkach. Boom, masz z Fire Dasha. Oh. Oh, patrzcie, ile mam serduszek, nie? Muszę uważać naprawdę, bo... Dobra, dobra, dobra. Niech sobie poczaruje, ja się trochę zregeneruję. Dobra, dobra. Muszę uważać. Muszę unikać Fire Dasha. Dobra, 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 dobra. Uniknijmy! Tak jest! Prawie jesteśmy... Nie mogę dawać się podpalić, tak. To jest naprawdę ciężka walka, bo regeneracja HP nam spada przy takich walkach, widzę. I ja nie chcę być na straconej pozycji. Uuu, lód, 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 lód. Tak, ominęliśmy Fire Sweep. Boom, boom. Dobra. Jaka to jest ciężka walka. O! Ale Fire Sweep, czyli właśnie podskok ognia, niezłe daje obrażenia. Podpalmy go, okej. On strzela idealnie, jak jest dwa. O nie, on nas zamrozi, nie mogę dać się zamrozić. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dobra. Dobra, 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 gini. <laughs> Jest! Pokonaliśmy go samą magią ognia. Tak jest. Dziękuję za nagrodę. Dobra, mamy Firebending Trophy. Nice. Firebending Trophy. Czyli to oznacza, że mamy już całą magię ognia za sobą, nie? Tu powinniśmy mieć. Tu jest... O! Awatar roku. Coś jeszcze? Chyba nie. Chyba wszystko, jeżeli chodzi o to. Okej. No cóż, pokonaliśmy Roku. To znaczy, że idziemy na ostatnią miejscówkę, która nam została. Północna Świątynia Powietrza. Ponoć jest tam co robić, dlatego zobaczmy, co i jak tutaj się... O kurde! Już widzę, że będzie fajnie. Tam jest Momo. Tam jest... <laughs> Patrzcie na ten model. <laughs> Kurde. Momo. Cześć, Momo. O kurde. Patrzcie, klikam prawym, to lata. Jo. <laughs> Fajnie. Nie wiedziałem, że tu jest Momo w ogóle. Jak my jesteśmy wysoko? Uuu. Jesteśmy troszeczkę. Kiedyś tam zlecimy, kiedyś tam zlecimy. W każdym razie, co to za dziad? Kim ty jesteś? Akolita, okej. Sprawdźmy, jak wygląda Północna Świątynia Powietrza. Okej. Ładnie, ej. <laughs> Mogę ruszać ekranem. Fajnie, ej, to ta świątynia, która chyba po prostu spłonęła, tak? Którą lawą zalali, z tego co pamiętam, tak? <laughs> Okej, jest Bumi i jest ta Kaja, tak? Kia. Kaja? Nie.
Zaraz zobaczymy. <laughs> Brakuje mi jeszcze 8 punktów, więc 8 walk mnie chyba czeka. Boże, sprawdźmy to, co się tu kłócą. Bumi, Kia, tak, Kia. Dzień dobry, awatarze. Mój brat Tenzin jest na courtyard, czyli na zewnątrz, tak? Prowadzi jakiś trening. <laughs> Jakiś kolejny podróżnik przybył szukać Tenzina. Czemu nikt nie przybył, żeby szukać Bumiego? <laughs> Dobra. Nie, myślę, że awatar nie chce od ciebie słyszeć żadnych mądrości, Bumi. O. Great Experience. Co powiedział, że nie dam wiary wszystkie te oczekiwania odnośnie ciebie, awatarze, czy coś właśnie w tym stylu. Nie jestem dla ciebie obsesjonowany, tak? <laughs> Ona się z tym zgadza. Dobra, coś właśnie w tym stylu tam właśnie było. O, pierwszy pojedynek. Pierwszy, to jest Opal? Myślałem, że to facet. To jest Opal. Tak. <laughs> You are the avatar. Tak, tak, jestem awatarem. Dobra, dawaj. <laughs> Bijemy się z Opal. Opal, Opal, Opal. Oczywiście, że magia powietrza. No może samą magią powietrza ją zdmuchniemy. Dobra. Air Blades. Patrz, jak się robi prawdziwe. Nie, ja nie mam tornada, okej. Ona ma... Uuu. Ona ma umiejętności. O! Mało HP ma, bardzo dobrze. Też. Air Sphere. Boom! <laughs> Jeszcze raz. Okej, chodź tu, chodź tu. Dobra, nie tak jak myślałem. I raz. Jeszcze. Jak uniknęła, nie? Uuu, dobra. To było na tyle, jeżeli chodzi o Opal. Dziękuję za nagrodę. A, odblokował. Ostatni pionek! Ostatni pionek! Jakie fajna sala w ogóle. Ostatni pionek Pajszo. Dzisiaj zobaczymy, co dostajemy za Pajszo ostatni pionek. Ja... Dobra. Zostało nam do odblokowania, kochani, Earthwall z magii oczywiście ziemi oraz Tornado z magii powietrza. Więc mamy jeszcze 7 walk do końca. Jakie fajne świece. Kim wy jesteście? Akolici? Chyba tak. Chyba akolici. Dobra, idziemy dalej przed siebie, idziemy dalej przed siebie, potem pokombinujemy. O, i jest Tenzin. Cześć, Tenzin. U, widzę, że tutaj jest walka. Czy z nim walczymy? Witaj, nieznajomy. Jestem Tenzin, lider nomadów powietrza, czy nacji powietrza. Czy Czy jesteś tutaj, żeby zmasterować tkanie? Ostatnie nasi rekruci skończyli trening. Co na to, żebyś do nich dołączył? Coś właśnie, coś takiego powiedział. <laughs> Okej, to są ci rekruci. Dobra, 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 dobra. Czyli z rekrutami się nawalamy. Dobra, i to jeszcze z nomadami powietrza. Dobra. Gdzie są pozostali? A tutaj, dobra. Ich możemy normalnie uderzać. Ju, patrzcie, jakie fajne. Gdzie są następni? Widziałem tam gościa. Tutaj są rozsiani po całym tym tutaj terenie, widzę. Patrzcie, czy mogę walnąć Momo z... <laughs> Przepraszam. Chodź tutaj. Bum! Dostanie? Je, dostał. Jeszcze trochę ich jest. Gdzie oni są? Oni są tutaj na... O, nie. Wow! Nie, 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 nie. Tutaj jesteś, dobra. Okej. Ściśnijmy ich kamieniem. O, dobra, następny jest tutaj. Fajnie wygląda. O, kolejny. Nie mogę wylecieć poza, nie? Bo się skończy całość. Wow. Nie! Nie, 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 nie! Nie, nie, nie! Nie, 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 nie! Nie, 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 nie! Kurde. Skończyło się. <laughs> Nie! Czekajcie. Muszę wrócić na początek. Nie było tego, nie było tego! Dobra. Jest woda. Dobra, dobra, dobra. Widzę, że tu jest. Dobra, dobra, dobra. O, nie, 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 nie. Używaj tego. Dobra. <laughs> Zginął, jak można tak powiedzieć w ogóle. O, tutaj jest gościu następny. Kurde, że... Czy ten gościu ma jakieś takie dziwne strzałki, nie? Oni mają bardzo dziwne strzałki. Czy to są w ogóle magowie powietrza? Czy to są jacyś dziwni magowie? Kurczę. Jakby w ogóle nie byli z magii powietrza związani. Tutaj jest bezpiecznie, bo jest dużo ścian. O, wow. Dobra, dobra, mamy połowę za sobą. Magią wody najłatwiej, ale zmieńmy może na Frost Breath. O. Dawaj, zamrażam cię. Czy on przeżył? Chodź tu. Patrzcie, jak oni są w wodzie, to mogę ich zamrozić wtedy. Dobra, to ma sens.
Ty, ty i ty. Kurde, zablokował. I jeszcze, ile jeszcze? Najprzyjemniej mi się z wody nawala. Tak naprawdę. Nie, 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 nie. Uff, zostałem przerzucony na drugi kraniec. Spoko, spoko. Muszę uważać, naprawdę. Widzieliście, jak byłem znów blisko. Ostatni? Jest, tak jest, ostatni. Uff. Ciężko to było, ciężkie. Kurde, na takim tym skrawku walczyć. O proszę. O proszę. Tenzin. I jego dzieci. <laughs> Dobra. Co chcesz, Jinora? Cześć, awatarze. Fajnie, że mogłam ciebie spotkać. Iki. Flying Bison were the original airbenders. Tak, wiem, że latające bizony były oryginalnymi magami powietrza. Tak. Coś jeszcze tam powiedziała o księżycowych śliwkach, ale nie zagłębiałem się. Ale widzę, że chce Tenzin walczyć. Dajmy mu tą walkę. <laughs> Fajnie zobaczyć, że nauczyłeś się wiele przez swoją przygodę. Czy chcesz ze mną się pojedynkować? Ponownie? A nie, pojedynkować przeciwko mnie. Jasne. Oczywiście. 4, czwarty poziom. Okej. O, i kiss! Oh my god! <laughs> Dobra, to będzie ciężkie. Magia powietrza i magia wody. Oh my, patrzcie, jakie lepy dostałem. Muszę... Teraz. <laughs> Ja! O! Jeny, jak fajnie, że miałem tego. Uruchomioną. A może zrobię tak. Cepa z bata. Sprzedam je i... O. Nie, nie, nie. Muszę naprawdę uważać. Może trochę magii ognia też dołożymy. Dobra. A gdzie jest ta Iki? Już pokonałem ją? Trochę życia też dostaję. Dobra. O, to ciężkie. Nie, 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 nie wywalaj mnie, nie wywalaj mnie. Dobra. Bo... Jak to jest ciężkie, naprawdę. Okej, ale damy radę. Dobra, więcej magii ognia. Fire Stream. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Trochę Jinorę musimy pokonać. Meteor Dash. Boom! Meteor Dash jest super na magów powietrza. Chodź tu. Obszarowo ich nawalamy, nie? Chodź tutaj, Jinora. Ale mam mało życia. Zaraz zginę. Nie mogę zginąć. Nie mogę zginąć, muszę siedzieć tutaj. Łap kamienia! Go! No chodź. Chodź tutaj, któryś z was. No chodźcie, pokażę wam mojego przyjaciela. Gdzie oni są? Tutaj. Dobra, <laughs> Jinora poszła. Został mi Tenzin, ale dostał.
Dobra. Tak? Masz ze swojej własnej broni. Miło? Fajnie? Tak spamować? Proszę, proszę. O, pięknie. Pokonaliśmy magę powietrznego. <laughs> O, to było ciężkie. Uff, świetnie, świetnie. <laughs> Get complete true strength conf reliability. Tak to się mówi? O moje Boże, mój angielski klęka. Prawdziwa siła pochodzi z właśnie tego słowa. Nie wiem. Kurczę, napiszcie mi, co to za reliability. <laughs> Naprawdę. O, super. Mamy już 3 punkciki, czyli jeszcze zostały nam 5 walk. O, dzień dobry. Cześć, Milo. <laughs> I'm practicing the ancient lemur training technique. Ok, praktykuję starożytną technikę zwaną starożytnym lemurem? <laughs> Gdy pojawią się źli goście, jestem na to gotowy i będę walczył z lemurem na moich plecach. <laughs> Okej. O kurde, dużo tych lemurów. Widzę, że tam jest dużo też rzeczy. Czyli jakby tą część świątyni mamy za sobą, tak? Mhm. Wspaniale, świetnie. Dobra, chyba tu już nic więcej nie widzę, żeby było fajnego, ale tam jeszcze jest jakiś tutaj, o, gościu. Co ty chcesz? Myślę, że ktoś jest na dole. Jesteś awatarem. Słyszałem pogłoski o złych ludziach na dole. Uuu, tutaj, tak? Coś jest. Ktoś tam jest. Będzie walka chyba. O, bum! Okej. <laughs> Kolejny lemur. Ale fajnie. Szkoda, że nie możemy mieć na plecach takiego. Tam jest też coś. Dobra, sprawdźmy, co tu się dzieje. Uuu. <laughs> O kurde. O cholera. Minkła i Dgazan. <laughs> Pokonam ciebie, awatarze. Najpierw Gazan. Red Lotus. A Gazan i Minghua razem walczą. O kurcze. Dobra, używamy wszystkich magii. I zacznijmy od magii lodu. O, patrzcie, zamroziłem go. I ją. Octopus 4. Tak jest, jeszcze raz. O, ale mnie walnął z tej ściany. Last Agnika jest. Kocham tą muzykę. W tle oczywiście. Ostatnio zdemonetyzowano mi filmik za to, że była muzyka z Kory w odcinku, gdzie biłem się z Aero. Nie powinni demonetyzować za grę, według mnie. Dawaj, daj, Gazana. Kurczę, ale oni są bardzo silni są. Dziwne, czerwony lotos silny.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jesteś w wodzie, to powinieneś... Ujo! <laughs> Używasz zakazanego ruchu, nie rób tego. <laughs> Dobra. Trochę więcej magii ognia musiałbym użyć. Fire Dash! Boom! Jeszcze raz. Fire Dash jest najlepszym, ale mnie... Dobra. Coś zablokowałem. Firestream. Dobra, mają po pół HP. Ja jeszcze nie mam pół HP, więc muszę uważać. Chodź tutaj. Ale ominął, widzieliście? Ja pierdzielę. Jakiś sticky biki. Dobra, Fire Sweep. Boom, boom, boom i boom. Dobra. Woda, woda, woda. Wodny beach. Dawaj, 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 dawaj nią. I Fire Breath. Tak jest. Idziesz do wora, tak zwanego. <laughs> Dobra, jest. Minkła poszła do wora. Tylko teraz, żeby się nie zbłaźnić, zniszczmy Gazana. Gazan. Ogólnie Gazan jakby fonetycznie oznacza wulkan po japońsku. I to ma sens, bo on jest magiem właśnie lawy. Szkoda, że nie używa tej lawy. Szkoda, że magii lawy nie ma. Okej. Dokończyliśmy was. Nice, nice. Nie panikuj, Gazan. Zwyciężymy awatara. To jest tylko kwestia czasu. Dobra. Mamy. <laughs> Mamy kolejny O kurde. <laughs> O cholera. Kolejni. Okej. Dobra. Cześć, Zahir. Cześć. Aha. Nie możemy pogadać z twoją dziewczyną. Jestem Zahir. Jest człowiekiem, który zniszczy cię. Nie mam nic do ciebie, ale jestem za tymi, nie jestem za tymi, którzy dostali automatycznie moc. Monarchami, dyktatorami, awatarami. <laughs> Fajnie tutaj określili jego jakby główne takie założenia. Nikt nie chce, żeby oni mieli tą moc i żeby była używana do niemoralności. Wyrwę z ciebie tą moc i zakończę cykl awatara. Pli! Szybko! Zanim ucieknie! <laughs> Dobra. Zahir and Play. Znów używamy wszystko. To jest druga część Czerwonego Lotosu, ale fajnie. Ale fajnie wygląda. <laughs> Dobra. Znowu final. Jakie to ma damage? DMG. Damage. DMG. Dobra. Jakby Pli jeszcze z Combustion Bending walnęła mnie, nie? Czy z magii wybuchów, to ja bym się naprawdę na miejscu chyba popuściłbym. Bo to by było zbyt OP, nie? A szkoda, że teraz Zahir nie zacznie latać, nie? Czy coś takiego. To by było też świetne. Muszę uważać.
Wow, ja też tak zrobię. Żebym nie wyleciał, nie? Dobra, pięknie to zrobiłem. Wygląda na to, że tylko Azula była taką specjalną jednostką, która miała niebieski ogień, a reszta niestety chyba się nie udało. Wiecie, czego oczekiwać. I tak świetna robota z tymi ruchami jest wykonana. Tak pięknie to wygląda. Patrzcie, boom z kamienia. Już Pli ma prawie... Tak, jest w idealnym momencie. Dobra, boom. <laughs> Meteor Dash. Też dobry pomysł. Dwóch naraz. Pięknie. Pięknie. Firestream teraz. Dobra, dobra, dobra. Trochę bladesów. Czy one przechodzą przez... Tak, przechodzą. Ała! To mnie boli bardziej niż ciebie. Nie trafiłem. Tornado, muszę uważać. Tornado automatycznie widzę, że podąża za wrogiem. Ała. Dobra. Jeszcze raz. Dobra, teraz daj kamienia. Proszę, oto kamień. O, kurczę. <laughs> Ja tutaj nie mam pytań. Blades. Fajnie, bo się w takim jakby ułożeniu znaleźli, gdzie we dwóch dostają. Muszę szukać takich chwil właśnie. Trochę magia wody. Nie mogę spaść. Zawsze się trzymam tutaj przy tych ścianach. I teraz ich zamroźmy, jak są w lodzie. Dobra, Pli, ty tutaj jesteś już pokonana. Został ostatni z nich Zahir zwany. Dobra. Woda. No i nie trafiłem. Teraz. No i chyba to twój koniec, Zahir. Pożegnaj się z swoim... Nie, dobra, nie zabijamy go, nie? Jesteśmy dobrymi, dobrą... Ojeny, ale zaczął mi cepy walić. Bum! No. Pięknie. <laughs> Znaczy pokonani. Nie! To wszystko, co miałeś do powiedzenia? Dobra. <laughs> Guru Lagima Idol, okej. Okay. Pokonaliśmy. Super. Tam coś jeszcze jest. Tam coś jeszcze jest. Okej. Sprawdźmy, co tu mamy jeszcze. Widzę, że tam zejście. Wiecie, nie wiem, czy tutaj nie dało się jakoś inaczej dojść. Czy ja mogę... Tutaj jest coś. Patrzcie. To są jakieś schody. <gasps> Tutaj jest ten lemurek. Tu można zejść. Dobra. O, dobra, dobra. <laughs> Może być. Dobra. O, coś. Czy to są siostry Lin, Beifong i Suin Beifong? Beifong? <laughs> Super, będziemy chyba z nimi się tutaj nawalać. Szukam swojego latającego bizona. On jest bardzo przydatny. Okej. Super. Tutaj kolejny lemur.
No, dobra. I'm sure you can tell by the eyebrows. <laughs> Możesz powiedzieć, że jestem mądrzejszy przez to, że mam takie te rzęsy. <laughs> Okej, jakie a, trivia, dobra. Mówię jakąś ciekawostkę. In the final moment of their battle with Bending Art, did Avatar Aang use to defeat Fire Lord Ozai once and for all? Jakiej techniki użył Aang, żeby pokonać Lorda Ozaja? Energy Bendingu, <laughs> czyli tkania energii. Correct, super, dostanę coś za to? Nic. W sumie, wiecie coś, jeszcze mi brakuje. Gdzie jest pan Kapustka? Jego ostatni ten wóz. Gdzie on jest? Muszę go znaleźć i zniszczyć, żeby dostać osiągnięcie. Jakie malutkie, słodziutkie, fajniutkie bizonki! Jak one latają! Jo! O, ty słodziutko, ty, tam jest kolejny. Ja! Jakie słodziutkie bizonki, fajniutkie, takie... Nie będę was... <laughs> O, jakie malutkie, fajniutkie, słodziutkie bizonki. Dobra, wiecie co? Chyba już dość dużo mi się tutaj powalczyło. Odcinek już trwa trochę. Nie wiem, czy właśnie nie z siostrami oczywiście nie powalczymy w następnym odcinku. Powiedzcie mi też, jaką następną tutaj zmasterować magię. Magię, tym razem nam została magia ziemi albo magia powietrza. Którą? Zobaczymy też, co daje ostatni Paisho tile, czyli pionek Paisho. Bo dzisiaj tego nie zrobimy. Zrobimy to w następnym odcinku. To jest takie jakby pokuszenie was, żebyście czekali. Myślę, że w ciągu następnego tygodnia powinien się ukazać ten odcinek. Dlatego oczekujcie mojej walki z siostrami Beifong. Tak. Oraz oczywiście, żebym znów pogłaskał takiego słodziatka. Widział, jaki on jest słodki. Ja pierdzielę. O, piękny model. Musiałbym go wyciągnąć z gry i nie wiem, może jakiś ten zrobić mod, że jesteś w tym świecie i po prostu od początku jakby w takiej świątyni powietrza żyjesz i może, wiecie, takiego bizonka dostajesz, a potem on rośnie, rozumiecie, taki fajny. <laughs> Nie, dobra. W każdym razie dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Widzę, że jeszcze mam 3 pojedynki, ale jeszcze 2 awatarów do pokonania. Co robi ten Paisho Tile? I zobaczymy, czy zrobimy DLC-ka na 100%. Trzymajcie się, dziękuję wam za oglądanie. Do usłyszenia. No i cześć.